Hejeczka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony manifestacji. Pogadamy sobie o tym, jak wymanifestować swoje życie marzeń. Tutaj przygotowałam kilka takich według mnie kluczowych punktów, które trzeba krok po kroku mniej więcej wykonać, właśnie żeby to życie móc zmanifestować i takie nasze pragnienia, marzenia. I oczywiście nie poruszę tutaj wszystkich aspektów, ponieważ poruszenie tak całkowicie każdego ważnego aspektu zajęłoby mi pewnie około dwóch godzin, a wątpię, że ktoś tak długi odcinek chciałby oglądać. Tak więc y, jeśli jesteś zainteresowana, zainteresowany tematem świadomej manifestacji, czyli poznania wszystkich technik manifestacji, dowiedzenia się, które są najlepsze, jakie są plusy i minusy, poznania dogłębnie afirmacji i ich działania oraz ich rodzaje i jakich afirmacji warto używać, a jakich nie warto, bo mogą nawet nam zaszkodzić. Oraz po prostu dowiedzieć się właśnie, jak formułować manifestacje, na co zwracać uwagę oraz jakie błędy w manifestacji i afirmacji są najczęstsze i jak ich nie popełniać, a jak już popełnimy, to co robić. Zapraszam Cię na mój masterclass o świadomej manifestacji. W opisie znajdziesz link do zakupu i na tym masterclassie właśnie poruszaliśmy wszystkie te tematy, o których przed chwilą wspomniałam. I ten masterclass prowadziłam razem z moją e, przyjaciółką, tak więc jest tam nasza wspólna wiedza, więc jeśli jesteś zainteresowana, zainteresowany tematem, to odsyłam Cię do niego, jak już wcześniej wspomniałam, link w opisie. A ja dzisiaj zwrócę uwagę na takich mm, kilka głównych, kluczowych punktów, których znajomość już pozwoli Ci też manifestować swoje idealne życie marzeń i wszystko, czego pragniesz. A teraz będziemy już lecieć z tematem i pierwszy punkt, który jest taki najważniejszy według mnie, to określ, czego chcesz. Jakby niektóre manifestacje są takie, że nie jesteśmy w stanie do końca w stu procentach określić, jak ma tak idealnie wyglądać, co chcemy, ale zawsze musimy wiedzieć przynajmniej to, czego chcemy. Taki przykład to na przykład możemy manifestować idealną, wymarzoną, wspaniałą pracę z dużymi zarobkami, ale nie wiedzieć konkretnie gdzie i co to będzie za praca, czyli na przykład nie wiemy, w jakim zawodzie lub w jakim budynku, w jakiej firmie, ale już możemy manifestować, że chcemy mieć tą idealną pracę, która da nam takie a takie zarobki. No właśnie, i my tutaj już mamy ten jakby cel, wiemy, czego chcemy, chcemy tej idealnej pracy. I jest tam ta niewiadoma w formie tego, że nie wiemy do końca, co to będzie za praca, ale mamy jakby określoną manifestację. I o to mi właśnie chodzi w tym pierwszym punkcie, że musimy określić to, czego pragniemy i zastanowić się, czy my naprawdę tego pragniemy. Ponieważ jeśli my tego nie pragniemy tak, że my tego chcemy, tylko na przykład społeczeństwo, rodzice, znajomi narzucili na nas, że powinniśmy tego pragnąć, to ta manifestacja do nas nie przyjdzie. E, więc też bardzo ważne jest sobie się tak zastanowić tak wewnętrznie, czy to my tego pragniemy, czy to ja tego pragnę, czy pragnie wymaga ode mnie tego mm, społeczeństwo. To też jest bardzo istotne w manifestacji, bo Wszechświat nie da nam tego, czego my tak do końca nie chcemy. Też podczas określania tego, czego pragniemy, jeśli jest to coś konkretnego, to najlepiej jak najbardziej szczegółowo to określić. Jeśli na przykład mm, pragniemy mieć właśnie konkretną pracę w konkretnym biurze, na konkretnym stanowisku, w konkretnej firmie, to trzeba to wtedy wszystko wypisać. Pracuję w firmie X na stanowisku yy, menadżera, czy coś takiego. Mam pod sobą, nie wiem, dziesiątkę ludzi, którzy pomagają mi zarządzać resztą, czy coś takiego. E, albo w ogóle na przykład nie mam pod sobą żadnych ludzi, a mam tam jakieś inne stanowisko. E, zarabiam tyle a tyle złotych dzięki temu i na przykład mam kontakt z klientami, nie mam kontaktu z klientami. Jakby to trzeba umieć wszystko opisać, też napisać, czy mamy własne biuro, można też opisać, jak byśmy chcieli, żeby wyglądało nasze biuro, czy to jest praca w biurze właśnie, że musimy być tam na miejscu, czy to też na przykład jest praca, którą możemy wykonywać w domu, a w biurze musimy na przykład być tylko raz na jakiś czas. To trzeba bardzo dokładnie też określić, jeśli mamy właśnie takie dokładne, jeśli sami jesteśmy w stanie dokładnie określić, gdzie, jak byśmy chcieli coś dostać, albo jakby konkretnie miało to wyglądać, to też opisując to, co chcemy dostać, opisując tą manifestację, też staramy się określić to wszystko w tym zawrzeć i opisać każdy szczegół. Drugi aspekt, na którym trzeba się skupić, to przeanalizowanie, jak już opisaliśmy sobie te manifestacje, te cele, które chcielibyśmy osiągnąć, to przeanalizowanie tych celów i zastanowienie się, jakie emocje i jakie myśli się w nas pojawiają, gdy my czytamy, gdy my mówimy, gdy my myślimy o osiąganiu przez nas tych manifestacji, tych celów. Czyli jak na przykład jak ja sobie wyobrażam, że będę zarabiać dziesięć tysięcy na tym stanowisku, już zostanę w tym przykładzie pracy, jak już go podałam, i sobie wyobrażam, znaczy wyobrażam, zapisałam sobie ten cel, chcę zarabiać dziesięć tysięcy na przykład i pracować na stanowisku menadżera. Konfrontuję swoje emocje, swoje myśli z tym celem, mówię go na głos i staram się wyłapać, co się pojawiło we mnie. Czy ja na przykład poczułam się nieswojo, czy ja poczułam się wystraszona, czy w mojej głowie pojawiły się jakieś negatywne myśli, na przykład Jezu, dziesięć tysięcy, przecież takie pieniądze są złe, e, zarabianie dużych pieniędzy przecież jest złe, ja nie mogę tyle zarabiać, bo ja nie chcę być złym człowiekiem, bo jest takie przekonanie, że jak jest się bogatym, to jest się złym, że bogaci ludzie są źli. Więc na przykład mogą się pojawić w tobie takie myśli, że Jezu, ja to w sumie, znaczy to jest takie myśli podświadome, bo ty chciałabyś zarabiać, wiesz, że wtedy będzie ci się żyć lepiej, ale podświadomie masz gdzieś tam zakodowane, że na przykład to będzie oznaczać, że będziesz złym człowiekiem. I wtedy się od razu pojawia taka sprzeczna myśl w głowie, jak ty mówisz, chciałabym zarabiać dziesięć tysięcy i nagle masz taki alarmik w głowie, nie możesz, to jest złe, ty nie chcesz być złym człowiekiem. Albo ja nie jestem dość wartościowa, ja nie zasługuję na te pieniądze, zresztą menadżer, ja menadżer, przecież mi by się to nigdy nie udało, bo ja na to nie zasługuję, ja się na tym nie znam, ja nie jestem dość wartościową osobą.
I to takie myśli trzeba wyłapać. Najlepiej je wszystkie od razu spisać w momencie, gdy one się pojawiają. Albo na przykład włączyć sobie jakieś nagrywanie i powtarzać je na głos w momencie, gdy one się pojawią w Twojej głowie, żebyś Ty była w stanie wyłapać te wszystkie myśli. Bo jak je zapisujesz, to możesz jakąś myśl przegapić. I po co to robimy? Po to, że jak już wiemy, jakie mamy negatywne myśli, jakie mamy negatywne uczucia co do tego naszego celu, wiemy, co będzie nam w tym, wiemy, co będzie nam przeszkadzać w zdobyciu tego celu, w zdobyciu tej manifestacji. Bo negatywne przekonania sprawiają, że nasze manifestacje do nas nie przychodzą. Bo mm, wiecie, my manifestując staramy się afirmować na przykład na naszą manifestację, powtarzać to ciągle, staramy się ciągle myśleć, że ja już to mam, ja już to mam, jestem bogata i tak dalej, tak w wielkim skrócie. A mając negatywne przekonania, wysyłamy też negatywne emocje do tej manifestacji, do tej naszej intencji oraz częściej i więcej w naszej głowie pojawia się tego negatywnego. Bo jak my na przykład mamy coś takiego, zazwyczaj większość ludzi tak ma, że afirmuje, manifestuje jakby przez jakiś określony czas, na przykład przez pięć do dziesięciu minut powtarza to ciągle albo zapisuje i tak na przykład codziennie, to to jest tylko pięć do dziesięć minut, a Ty te negatywne przekonania w swojej głowie, te negatywne przekonania o sobie masz przez kolejne te dwadzieścia godzin, które tam jest później w ciągu dnia, nie licząc tych dziesięciu minut i tam czterech godzin, gdzie na przykład śpisz, bo albo znaczy zazwyczaj śpimy więcej, ale wiecie, o co mi chodzi, jak śpimy, to nie myślimy. I wiesz, dwadzieścia godzin, a dziesięć minut, tu jest tego więcej. Więc jeśli nie zmienisz przekonań, nadal będziesz przyciągać to negatywne do swojego życia, a Twoja manifestacja będzie stała w miejscu. Jest to bardzo istotny element, żeby wyłapać i emocje, i przekonania, które w naszej głowie, w nas się pojawiają, gdy sobie zapisujemy lub mówimy o tej manifestacji i później te przekonania nad nimi pracować i je zmieniać. Bo przekonania i to, co myślimy o sobie, jest tak naprawdę najważniejsze. Też y, to można powiedzieć, że te przekonania i self-concept są najważniejsze. Trzeci aspekt to wybierz sobie pięć afirmacji, nie więcej. Radzę nie więcej, ponieważ to robi trochę taki mętlik w naszej głowie, bo jakby za dużo rzeczy naraz się dzieje i trochę nasza głowa może czasami nie ogarniać i możemy czuć się tacy trochę przemęczeni, obciążeni, tak mentalnie, psychicznie, nie że fizycznie i zmęczeni. Więc nie polecam brać więcej niż pięciu afirmacji i najlepiej wziąć trzy afirmacje, które będą dotyczyły się zmiany Twoich przekonań lub podniesienia Twojego self-konceptu i dwie takie afirmacje, które będą stricte dotyczyć tej manifestacji, którą chcesz osiągnąć. I to może być taka też najprostsza afirmacja, jak na przykład życie, mo- życie moich marzeń jest mi pisane, żyję swoim wymarzonym życiem, bo to jest takie bardzo ogólne Ale zawsze jak mówimy, żyję swoim wymarzonym życiem, to w naszej głowie, można powiedzieć, pojawiają się takie flashbacki tego takiego wymarzonego życia, jak my sobie wyobrażamy, więc tak też można po prostu mówić. Jeśli nie potrafimy jakby żadnej konkretnej afirmacji dobrać do tego naszego wymarzonego życia. Chociaż jeśli dobrze określiliście manifestację, to stworzenie afirmacji pod tą manifestację nie będzie dla Was trudne. Ale tak jak mówię, na początku, w szczególności jeśli na przykład też wiemy, że mamy dużo tych negatywnych przekonań, najpierw skupiamy się na zmianie przekonań, na podniesieniu self-konceptu i na zbudowaniu takiej wiary w siebie, więc większość, czyli te trzy afirmacje mają być takie, które będą pomagać nam, naszemu, mm, naszej mentalności i będą sprawiać, że my stajemy się lepsi, a niekoniecznie, że te manifestacje będą się do nas y, przyciągać, typu na przykład idealny chłopak, pieniądze czy praca. Jakby to też przyjdzie w momencie, gdy Ty zaczniesz podnosić swój self-concept. Czwarty aspekt to wybierz technikę manifestacji, techniki, maksymalnie trzy, polecam nie więcej, które będziesz stosować podczas manifestowania tego, czego pragniesz. Oczywiście afirmacje same w sobie też są już techniką manifestacji, więc można powiedzieć, że jedną technikę masz już wybraną i jest to najlepsza technika, bo manifestacje też bardzo, bardzo pomagają w rozwoju osobistym, przez to, że właśnie działają na nasz self-concept, a to, a self-concept oddziałuje na naszą samoakceptację, pewność siebie i to, jak o sobie myślimy. Ja ogółem afirmacje kocham, szczerze mówiąc, i to jest taki środek pracy, który polecam każdemu, więc do tego wybierz sobie jeszcze jakieś dwie techniki manifestacji, które będą Tobie odpowiadać i które mają sens, bo są też techniki, które są po prostu trochę mm, bez sensu, patrząc na nie przez pryzmat tej świadomej manifestacji, bo są techniki, które ograniczają nas, przez co dłużej i później będziemy się uczyć tej świadomej manifestacji i możemy mieć też później negatywne przekonania właśnie o manifestacji. Tak więc niektórych technik na- należy unikać, ale tak jak mówię, wybierz sobie takie jeszcze dwie techniki, bo same afirmacje są spoko, ale mm, lepiej tą manifestację trochę wzmocnić jeszcze jakąś techniką, wtedy ona szybciej do nas przyjdzie, wtedy też możliwe, że szybciej uda nam się zmienić przekonania e, i po prostu szybciej osiągniemy to, czego pragniemy. Piąty aspekt to musisz w to wierzyć i być regularna. Manifestacja wymaga od nas samodyscypliny i regularności, ponieważ jeśli my jej nie mamy, to często możemy się poddać w momencie, gdy nie zobaczymy efektów albo gdy będziemy musieli na nie zbyt długo czekać. Bo przyjęło się bardzo, że manifestacja to jest coś takiego, że ty sobie powiesz dziesięć razy jestem milionerką i pieniądze to ci spadną z nieba i momentalnie będziesz milionerką. Ja nie wiem w ogóle, skąd ludziom się wzięło takie spojrzenie na manifestację, tak naprawdę, bo ja na przykład się z tym nigdy nie spotkałam. Dopiero się z tym spotkałam, jak chyba dostałam jakiś pierwszy hejterski komentarz pod moją, pod rolką, chyba o której mówiłam o manifestacji właśnie z takim spojrzeniem. Wcześniej osobiście się z nim nigdy nie spotykałam, więc nawet nie wiem, skąd się przyjęło takie patrzenie na manifestację, ale to wcale nie jest takie Znaczy nie chcę Wam tutaj wbić negatywnych przekonań też, że manifestacja nie jest prosta, bo manifestacja jest bardzo prosta, ale w momencie, gdy my wiemy, jak, jak ona działa, jak nad nią pracować, e, więc to nie jest właśnie, chodzi mi o to, że to nie jest tak proste, że Ty sobie powiesz coś dziesięć razy, położysz się na kanapie e, i wszystko samo do Ciebie przyjdzie. To tutaj trzeba włożyć więcej pracy i jest potrzebna ta samodyscyplina i regularność, bo afirmacje musimy powtarzać codziennie. Mujemy na tak długo, aż nie dostaniemy to, czego, tego, czego pragniemy. A to może czasami troszkę potrwać, jeśli na przykład mamy więcej negatywnych przekonań w sobie, albo te negatywne przekonania są mocniej zakorzenione. Bo jeśli my na przykład od dziecka słuchaliśmy, że nie jesteśmy dość wartościowi, że jesteśmy, bez, że jesteśmy beznadziejni, że my nic w życiu nigdy nie osiągniemy i tym podobne, to zanim my zbudujemy w sobie to poczucie własnej wartości i ten wysoki self-concept, minie więcej czasu i będziemy potrzebować też na to więcej pracy. To, jak dużo czasu zajmuje nam zmiana przekonań, często zależy od tego po prostu, jak mocno one w nas siedzą i jak właśnie idzie tam nasza regularność, bo jeśli my nie powtarzamy też regularnie tych technik, tych afirmacji, to wiadomo, wtedy też to wszystko będzie po prostu zajmować więcej czasu. Ale są też takie rzeczy, które Wam klikną tak o. Ja też miałam kilka takich rzeczy, że myślałam, że zajmie mi to dużo więcej czasu, że będę musiała poświęcić, Jezu, minimum rok albo nawet dwa lata na zmianę jakiegoś przekonania, a tak naprawdę po niecałym miesiącu na przykład afirmacji dołożonych do tego też pracy nad tymi rzeczami, czyli rozpisywanie tych problemów, takie shadow work, czyli skąd to się wzięło i jakby rozkładanie to na takie czynniki pierwsze, że tak powiem, to po miesiącu mi to znikło, to mi przeszło. Ja miałam takie, Jezus Maria, to jest takie, to moje myślenie wtedy, to przekonanie było tak kompletnie bez sensu, że ja właśnie po tej pracy i po tych afirmacjach to po miesiącu udało mi się to przekonanie zmienić. Nie żebyście się przygotowywali na to, że każda manifestacja i każde przekonanie zajmuje dużo, dużo czasu, bo tak nie jest, a nie chcę, żebyście sobie tak wmawiali, ale żebyście też po prostu byli przygotowani na to, że to zajmuje czas, że to, na to potrzebna jest praca, na to potrzebna jest regularność i do tego jest potrzebna samodyscyplina, że to się nie zawsze zmieni tak o, na pstryknięcie palcami, tylko czasami musimy bardzo, bardzo długo pracować. I taki bonusik, który chcę, też chcę Wam powiedzieć, że najważniejsza rzecz to działaj, bo tak jak wcześniej wspominałam, przyjęło się takie jakby, nie wiem czemu, spojrzenie na manifestację, że my sobie właśnie powiemy dziesięć razy afirmację, położymy się i to do nas przyjdzie. I nie, musimy wykonać minimalne działania w kierunku tej manifestacji. Czyli jak na przykład manifestuję na to, żeby mieć na przykład idealnego chłopaka, bo tutaj będzie mi to bardziej Wam pokazać, jakie to jest absurdalne podejście, to wiecie, to musimy pisać z chłopakami, czy tam z dziewczynami, w zależności akurat kogo chcecie, ja mówię o chłopakach, bo mi tak jak łatwiej, to musimy pisać do tych chłopaków, musimy ich szukać, musimy wychodzić na spotkania towarzyskie, poznawać ludzi, A jeśli my się zamkniemy w domu i będziemy afirmować mam chłopaka, mam chłopaka, mam chłopaka, a jesteśmy antyfaceci, antyludzie i w ogóle zero kontaktu jakby w ogóle z kimkolwiek, to ten facet, wiecie, nie przyjdzie, nie zapuka Wam do drzwi i nie powie: ej, chcesz być moją dziewczyną, bo nie wiem, masz ładne drzwi i uznałem, że to w ogóle najlepiej możemy brać ślub już, co ty na to? Nawet w bajkach czy w filmach tak się nie dzieje. To jest całkowicie nierealne, że jakiś chłop Wam przyjdzie, zapuka, spadnie z nieba, ej, zostań moją żoną, bo się wydajesz super i to będzie ten wasz wymarzony boyfriend. Wszystko, co chciałam Wam powiedzieć. Wydaje mi się, że to są takie jedne z kluczowych rzeczy, które się Wam na pewno przydadzą podczas manifestacji takiej świadomej. Przypominam też o masterclassie, który też Wam bardzo, bardzo pomoże, bo jest tam naprawdę ogrom wiedzy. Na pewno jest on bardzo, bardzo pomocny, w szczególności jeśli chodzi o błędy, bo o wielu błędach y, nawet czasami nie jesteśmy w stanie pomyśleć, a naprawdę są one kluczowe i mogą bardzo spowalniać przyjście naszej manifestacji. A ja już się z Wami żegnam. Nie zapomnijcie o łapce w górze, subskrypcji i widzimy się w kolejnym odcinku. Bye, bye!